Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie króciutki filmik. Pokażę Wam, jak można zdemontować lampę w Touaregu pierwszym. W drugim jest zupełnie co innego, więc to wideo dotyczy tylko Touarega pierwszego, bo w drugim demontaż lampy wygląda troszkę inaczej. Niestety, aby cokolwiek wymienić żarówkę, która nam się przypali po drodze, to żeby to zrobić, lampę trzeba zdemontować. Więc zapraszam Was do obejrzenia, nowych widzów zapraszam do subskrypcji, wszystkich zapraszam do komentowania, do postawienia kciuka w górę, w dół, w zależności od tego, czy Wam się to wideo podoba. Nie przedłużając, zabieramy się za robotę.
Nasz reflektor, aby zdjąć, potrzebujemy dwie rzeczy: śrubokręt dłuższy, płaski i nasadowy na 6. Najpierw tutaj z boku my mamy blokadę. To jest ona, jest napisane lock open. Musimy teraz nasz reflektor odblokować. Delikatnie, bez szarpania, żeby nie popsuć. Nakładamy pół obrotu, może ciut więcej. O, i już mamy nasz reflektor odpuszczony. Teraz wystarczy go ciut pociągnąć do przodu. Dwoma rękoma oczywiście byłoby sprawniej. I teraz mamy jeszcze tutaj zapinkę. To w tym miejscu. O. Trzeba ją nacisnąć śrubokrętem właśnie. I jeszcze pociągnąć reflektor do przodu. Tak. Albo popchnąć. Uważając, żeby nam nie uciekł. Dobra, potrzebuję ręce. Trochę daleko, ale nic. Naciskamy i go tutaj wyciągamy do przodu. Naciskamy i wyciągamy do przodu. I oto nasz reflektor. Kostka. Kostkę nie trzeba szukać, jak ją odpiąć i tak dalej. Owszem, kostka jest zapięcie kostki widoczne, zaraz Wam pokażę.
Zapięcie kostki jest tu tam widoczne, że niby o tam jest kostka, ale tak naprawdę to jest tylko podłączenie instalacji. Tutaj kostka jest wmontowana. O, nie, tutaj nie trzeba tutaj próbować ją odpiąć od instalacji, tylko ona jest tutaj umocowana normalnie i ona się wypina, jak wysuniemy naszą lampę, więc z tym akurat jest prościej. Tyle. No to nasza lampa. Ja ją wyciągam w zasadzie, żeby wymienić żarówki, bo dwie z nich się nie palą, bo inaczej dojścia do nich nie ma. Dobra, dzięki, że obejrzeliście. Do zobaczenia w następnych filmach.